Serdecznie witam Państwa. Dzisiejszy, dzisiejsze noworoczne spotkanie zostało zorganizowane przez Urząd Gminy w Kolbudach na czele z panem wójtem gminy Kolbudy, panem Leszkiem Grąbalą i jego zastępcą, panem Markiem Golińskim. Cieszę się, że na ustach Państwa gości uśmiech. Poproszę o zabranie głosu wójta gminy Kolbudy, pana Leszka Grąbali oraz jego zastępcy, pana Marka Golińskiego.
Witam Państwa bardzo serdecznie po raz kolejny, bo to już tradycja wieloletnia, kiedy spotykamy się wszyscy razem tuż po świętach Bożego Narodzenia, no w tym roku nieco później, żeby, żeby po prostu być razem z naszymi seniorami.
Trzy. Pilnuj tego głośności, nie? Żeby było wyraźniej.
Jak widać, jest ich coraz więcej. To strasznie fajne spotkanie. Proszę Państwa, one zaczęły się ho, ho, ho mnóstwo lat temu, tu w Kolbudach i e, tam w Otominie. Rosły, rosły i rosły i przed chwilą patrząc na salę, pomyślałem sobie z panem Jackiem Szmytem, że jak tak dalej pójdzie, to sala nasza koncertowa Gminnego Ośrodka Kultury okaże się chyba małą i pewnie będziemy musieli szukać jakiejś większej. Proszę Państwa, no jest to taki okres, kiedy gdzieś kolendy, jeszcze gdzieś msze biegną, w związku z tym nie ma pełnego kompletu naszych księży, ale nic to. Może w przyszłym roku zrobimy nieco wcześniej spotkanie, będzie zatem księży więcej. Marku.
Drodzy Państwo, mamy w cyklu rocznym Dzień Dziecka, mamy Dzień Kobiet, różne inne święta. Chcieliśmy mieć też Dzień Seniora. Dlatego chcieliśmy Was wszystkich zaprosić tu, w jedno miejsce, przynajmniej raz w roku i życzyć Wam z okazji Nowego Roku wszystkiego co najlepsze. Przede wszystkim zdrowia, ale również tego, żebyście nie byli sami, żebyście mieli wielu przyjaciół, bo w naszych osobach przyjaciół na pewno macie. Gośćcie się, a to, co przygotował dzisiaj pan Jacek Szmyt na scenie, aby was zauroczyło. I przy okazji jeszcze jedno. Chciałbym bardzo serdecznie podziękować za współzorganizowanie dzisiejszej imprezy sołtysowi Kolbud, Radzie Sołeckiej i przede wszystkim z Rady Sołeckiej pani Irenie Łuksza, która osobiście dotarła do Was z zaproszeniami.
Moi kochani, cieszę się, że mogę być dzisiaj razem z wami, reprezentować księdza dziekana. Dzwoniłem do niego przed chwilą, wrócił wczoraj ze szpitala. Musi się podkurować, żeby fizycznie dojść do siebie. Także wszystkich serdecznie pozdrawiam.
I jesteśmy razem z wami. I tak patrząc na spotkania seniorów, po raz pierwszy również w naszym sołectwie spróbowaliśmy zrobić takie spotkanie w grudniu opłatkowe. Udało się, nie było za wiele osób, ale jak to mówią, pierwsze kroki są trudne. Ale ważne jest jedno, żebyśmy o sobie pamiętali, żebyśmy wspierali się, żebyśmy umieli być razem w każdej sytuacji i w każdym wieku. Dlatego też życzę Państwu przede wszystkim dużo zdrowia, dużo sił, dużo przyjaznych ludzi na swojej drodze i żeby Pan Bóg Wam na ten kolejny rok błogosławił. Szczęść Boże.
W imieniu całej Rady chciałem Państwu złożyć najlepsze, najserdeczniejsze życzenia świąteczno-noworoczne. Dlaczego mówię świąteczno-noworoczne? Przepraszamy, że tak późno to spotkanie zostało zorganizowane w tym roku, bo to jest to nasze spotkanie takie opłatkowo-wigilijno-noworoczne, ale z uwagi na chorobę naszego księdza proboszcza yy, przedłużało się ten termin, wydłużał się. Bardzo się cieszę, że Państwo w takim licznym gronie, większość twarzy znam i się bardzo cieszę. Moim największym życzeniem jest, żebyśmy za rok w tym samym gronie się tutaj spotkali i o większym, powiększymy się. Znaczy ja już może będę emerytem. Także, także bardzo, bardzo się cieszymy. Jeszcze raz przepraszając, że tak późno, ale uważam, co się odwlecze, to nie uciecze. Bardzo dobrze, że mamy dzisiaj, bardzo dobrze się spotykamy. Mam nadzieję, że nastroje są dobre, wszyscy są zadowoleni i już nie przedłużając, bardzo, bardzo dziękuję, że Państwo dzisiaj zaszczycili nas swoją obecnością.
Mili Państwo, nie żałujcie teraz swoich braw, bo za chwilę na tej scenie młodzi ludzie, którzy naprawdę posiadając talent, umiejętności, jak również swoją charyzmę, za chwileczkę pokażą to, co potrafią. Specjalnie dla Państwa dzisiaj przygotowali program kolęd we własnych aranżacjach i to, co dzisiaj przygotowali, za chwileczkę Państwo będą mieli okazję posłuchać, pooglądać.
Nazywamy się Boży Spontan. Jesteśmy uczniami Ogólnokształcącej Szkoły Muzycznej w Gdańsku. W naszym repertuarze mamy muzykę religijną. Dzisiaj pragniemy zaprezentować Państwu czternaście utworów. Będą to polskie kolędy i pastorałki.
Narodzonego wszyscy witajmy, Jemu po kolędzie dary wzajem oddajmy. Oddajmy wesoło, skłaniajmy se czoło, skłaniajmy se czoło Pan naszemu. Oddajmy za mirrę miłość na dowód tego, że Go na wszystko kochamy z serca całego. Oddajmy wesoło, skłaniajmy se czoło, skłaniajmy se czoło Panu naszemu. Cicha noc, święta Noc. Pastuszkowie od swych trzód biegną ręce zadziwieni, za anielskim głosem pieni. Gdzie się spełnił cud? Gdzie się spełnił cud? Przyjdź na świat, by wyrównać rachunki strat, żeby zająć wśród nas puste miejsce przy stole. Jeszcze raz pozwól cieszyć się dzieckiem w nas i zapomnieć, że są puste miejsca przy stole.
Jestem pianistką zespołu Boży Spontan.
Się wyjeżdża rano, wraca wieczorem.
Jesteśmy uczniami z naszej szkoły w Gdańsku, Szkoły Muzycznej na Gnilnej.
Oprócz dzieci dzisiaj są dorośli, kończą się ferie, więc będą już, już są imprezy na nartach, na snowboardzie.
Pomysł zebrania koncertu po prostu padł dwa lata temu, kiedy zostaliśmy poproszeni, aby w kościele w Gdańsku na mszy dogrywać.
Jest impreza zjazdowa na Belecze, nie wiem na czym będą jeździć, na łyżkach, dętkach, to y, oni mają nieograniczoną fantazję, ale trzeba być, te ferie porządnie spędzić, jak Państwo pamiętacie, zaczęły się w województwie pomorskim i gminie Kolbudy ferie, zrobiło się zimno, spadł śnieg, dzisiaj ferie się kończą, od jutra odwilż.
Zrobiliśmy nabór ludzi, zaczęliśmy pisać swoje utwory, grać covery i tak powstał Boży Spontan. Nazwa była wymyślona na, na prośbę telewizji Maryja, ponieważ musieliśmy coś, żeby jakoś się nazwać, w internecie <laughs> napisać. No i tak zaczęliśmy grywać w tym roku akurat już mieliśmy cztery koncerty z tym programem Kolęd. Jeździmy, z reguły gramy w kościołach, to w tym roku akurat jest nasz pierwszy koncert, gdzie zagraliśmy nie w kościele.
Myślę, że
Spotkaliśmy się w dniu dzisiejszym z przyczyn bardzo, bardzo, bardzo ważnych dla naszych mieszkańców. Tą, ba- tą bardzo ważną przyczyną jest uhonorowanie naszych seniorów. Tak jak powiedziałem przed chwilą przez mikrofon na scenie, mamy w ciągu roku Dzień Dziecka, Dzień Kobiet, Dzień Nauczyciela. Jakoś tak seniorów jest coraz więcej, a coraz mniej się o nich myśli. W gminie Kolbudy zamierzamy położyć nacisk na to właśnie, żeby tych seniorów docenić. W dniu dzisiejszym spotykamy się z nimi przy filiżance kawy, przy kolendach, przy rozmowach przy stole. Staramy się ich zaktywizować po to, żeby wyszli na zewnątrz, żeby czuli się potrzebni, żeby przeżywali swoją drugą, może i trzecią młodość. Pragnę podkreślić, że w ciągu tego roku bieżącego osobiście planuję przygotować dla wszystkich seniorów gminy Kolbudy wybuchową niespodziankę, ale o tym może w następnym materiale. Zależy nam na tym, aby ci seniorzy byli bliżej nas, żeby byli razem ze sobą, ale żeby również w naszej gminie czuli się bezpiecznie.